Cześć, Tusu.
Cześć, jest... <laughs> I ty!
Jest.
I Inu.
Isu.
No to...
Tak.
Dzisiaj mamy dla was kolejny unboxing, tym razem z Yatty. I co? No to... Nie będziemy co przedłużać.
No dobra, no to otwieramy, nie?
Otwieraj. No.
No, czekaj, jak to...
Tu spróbuj. Ała. Tu spróbuj najpierw.
Przepraszam.
Mm. No. Dawaj, Su. Wierzę w ciebie.
O, dziurę już zrobiłam.
E, trzy godziny później.
Uczę się, tak? Jestem twoim uczniem.
To jakoś słabo ci poszło te nauki.
Dlaczego?
Czekaj. Chadzia.
No to umiem. Dobrze, mistrzu, ja nie umiem.
Umieczka. O, patrz. Teraz tu sobie weź. A ty tam już masz dziurę.
Tak, zrobiłam.
Jeszcze tak długo się nie do, do paczki nie ten. Nie dobierał. A co tu się stało? O Jezus.
Yy. Jak to, to jest zapakowane.
No nie wiem, dzisiaj podetnij tam. Podetnij tu. Tu jeszcze, halo.
Ja to nie mogę.
Ale śmierdzi klejem.
No.
I tu jeszcze. Cieszę, cieszę się, że tutaj nie ma tych chrupek, co zwane kosą.
Mm.
Po prostu one wszędzie się walają. Później.
A! Do łokcia mi się przykleiło.
Dobra, to odnoszę. A ty to weź. Teraz tu proszę ładnie. Super.
Dobra, tak będzie mama. O!
Przecież zapomniałam o tym.
O!
No, pokazuj
Dobra. Więc tak, mamy kalendarzyki. Yy, pierwszy to jak leczyć magiczne stworzenia, dziennik medycyny magicznej.
te długie tytuły.
Tak.
E, później jego Wilczy Sekret, ten, ten mi się podoba.
Mhm.
Później Książę Piekieł.
Mhm.
Jakoś tak mi cicho.
Wiem.
E, dwa razy odważ się kochać, bo na Discordzie wybrali. Będzie na jakiś konkurs albo coś. I z Nanatsu no Taizai.
Mhm. Okej. Więc to sobie odłóżmy. I teraz tak.
I do mangi jedziemy. Mąż mojego brata, drugi tom. I to będzie mieć trzy?
Mam nadzieję, że trzy albo cztery. Mam nadzieję, że ten tomik będzie lepszy i w końcu zdecyduję, czy chcę to czytać, czy nie chcę czytać.
Mhm.
Ale kreska mi się bardzo nie podoba.
Mm. Nie wiem. Dalej. To to później. Ha.
Tak, to jest moje.
Yy, klasa skrytobójców, tom siedemnasty.
I od razu sprawdź, czy jest dobrze sklejona.
Myślę, że tak.
Bo wcześniejszy tom, no tomik nam się rozpadł w rękach.
Kłótnia małżeńska.
Nie mów mi.
Dobra, nie patrzę dalej, ale tutaj na początku widzę, jak się Nagisa z Karmą kłócą.
Oho. To mnie zaciekawiło. Tylko że jeszcze muszę wcześniejszy tomik ten.
Popchnął Nagisę! Tak mu lubi.
Oj.
Nagis, to Nagis znaczy Karma taki, wiesz, agresywny. Dobra, czekaj, to na końcu. O!
No to możesz, możemy tak szybko pokazać.
No dobra.
Czekaj.
Reszta przewodniczącej.
Tak. Mam całą serię już.
Czyli od dwunastego, od jedenastego do osiemnastego.
Od jedenastego. Będę czytać. Usuja.
Tak. Proszę.
Su mi pozwoliła.
Tak, bo to ja nie będę czytać, więc. A ja, a ja za to mam y, do końca Kokoro Connect, bo mi się podobało, a Inu się nie podobało.
A ja tego nie będę czytać. Znaczy mi się tak średnio to czytało.
Są bardzo ładne okładki. Tam to jest ładna chyba. Chyba. Znaczy no.
Ładne okładki.
To same laski tylko to są.
Ładne mają okładki, ale jakoś tak nie, przem...
Mm. Taka gruba ta jest.
nie, prze... <clears throat> nie przemówiła do mnie ta historia.
Mhm. No dobra. Mało jakoś.
No mało, bo większość to był Kokoro Connect, no i to.
Mhm. Dalej mamy Miłość to wojna, trzeci tom. Może teraz będzie ci się lepiej mangę czytać, bo anime było cudowne.
Mm.
Czy jest już... O, właśnie.
Jest! Jest Yoshigami, Jezus, dopiero się pojawia.
Ja go uwielbiam.
Hmm.
Powinien mieć większą tą, jak dla mnie, rolę w tym wszystkim.
Znaczy on miał tam dużą rolę jeszcze pod koniec drugiego sezonu.
Mhm.
I ładne też ma okładki bardzo.
Właśnie, bo y, jeśli chodzi o mangę służącej, to ona też była jakoś tak urwana, nie była cała chyba ten.
Hmm. No.
Y, z...
No. Jak w sumie mam wrażenie, że większość anime shoujo z mang. Że nie jest cała.
Mm,
Jedynie chyba pocałuj jego... Nie. Nie, nie jest pocałuj jego kolego całe.
no nie.
No nie. To jest całe. Ten.
Nie wiem.
Wilczyca chyba też nie jest cała.
Mm.
O, Karolina to w ogóle to jest piąty tom.
Tak, bo, bo tylko do... Bo to miało być... Yy, tak.
Reklama tylko. Nie wiem.
No nieważne, bo na przykład Ouran jest niby cały, ale jest końcówka zmieniona, więc...
Mhm. To też tam można.
Polityka.
Eee, no i Jona w blasku świtu.
No.
Jakiś koleś. Kim jest pan koleś? <laughs>
Tak. Ej, mało!
Lubię, lubię.
A niby tyle kasy poszło na to.
A to jest poza anime, oj, to nie trzeba, to nie można spoilerować. No, no rzeczywiście bardzo mało. Ja nie wiem, co to się stało.
No bo to dużo miejsca zajęło, więc...
No.
Ale mam całe.
Tak.
Na początku zbierałam po dwa, po trzy, a tu...
No bo to ci wykupią, nie? A to jest od J G czy od Waneko?
J G.
Nie, to jest J P F.
J P F, tak. Nieważne.
Bleh.
Dzisiaj nie myślę.
No. Oj, ała.
Na przykład szkoda, że <clears throat> no sześć nie jest y, któryś tam y, ten...
Hmm. Tak, no. Chyba trzeci?
Nie, to y, trzeci nie da się kupić y, tej Toradory. Ale z no sześć też jest problem już.
A. No. A szkoda.
No, jak się w końcu zdecydowałyśmy, to stwierdziłam, <laughs> okazało się, że nie ma.
Tak. To już nie ma. Mm.
Jak ja w ogóle mam wrażenie, że gadam głupoty dzisiaj.
Czemu?
Że chcę coś powiedzieć jeszcze, ale nie wiem co, mam taką pustkę w głowie.
No bo... No co, no... Tak mało mam jakoś.
No a wyd- naprawdę wydawało się tak, że...
No. W koszyku było dużo.
No.
No to jest raz, trzy, czyli cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem plus osiem, czyli piętnaście mang.
Hmm.
No weź.
A, jeszcze, a to nie są wszystkie, bo jeszcze, tak, tak.
Albo jeszcze prenumeraty. No to już wiadomo.
Tylko że najgorsze jest to, że jak przychodzą prenumeraty, to y, my przeważnie je otwieramy i wrzucamy na Instagrama, nie, nie dodajemy ich do tego, żeby razem otworzyć, nie?
No. Hmm.
Więc nasza dzisiejsza kubka prezentuje się tak.
Plus kalendarzyki.
I co? Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, dzwoneczek.
Subskrypcje. No nie, nie chcesz wiaterka?
Zap- <laughs> nie.
<laughs>
Zapraszamy na naszego Facebooka, Instagrama, Discorda.
Discorda, Bloglex, yy, nasze opowiadanie i Genshin.
Tak. I wszystkie, wszystkie ten, linki, inne takie informacje będziecie mieć w opisie.
I LOL. Hmm.
No i co? Dziękujemy za na dzisiaj.
No. No.
<laughs> Więc na razie.
Boże, nawet dziesięć minut nie ma.
Ja nie wiem, co tu się dzieje.
Jakoś to ekspresowo, no i coraz mniej mang.
Coraz szybciej.
Papa.
No.
No czekaj, czekaj, czekaj. Jest dziesięć minut. Uuu! Możesz zakończyć.
E.